Sponsorem programu Katamaran Between. Sponsorem programu jest Tourism Seychelles. Pirelli Polska. Producent opony Metzeler.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo dei labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Seabob, jak to możemy nazywać? Taki wygląda jak wynalazek od Marsjaninu, który idzie pod woda, nad woda, nagrywa, zasuwa <laughs> nieźle. Za niedługo też będziemy się dowiedzieli o parametry techniczne.
Właśnie remontują tu drogę i tak się zastanawiamy, kiedy na nas coś spadnie. Trzymają nas tu już z 10 minut.
No, od samego rana życie aktywne tutaj na Seychelles i nie tracimy czas, bo dziewczyny ćwiczą w sposób kajakiem, więc trochę cardio, trochę spalania te kalorie, te pyszne jedzenia, ale my jesteśmy jedną kanał Motowizjoner, który się dedykuje też do sprawy motoryzacji. Dlatego dzisiaj będziemy komentowali troszeczkę ten test, który robiliśmy od tego fantastycznego sprzętu, który się nazywa Seabob. Seabob, jak to możemy nazywać? Taki wygląda jak wynalazek od Marsjaninu, który idzie pod woda, nad woda, nagrywa, zasuwa <laughs> nieźle. Za niedługo też będziemy się dowiedzieli o parametry techniczne, o taki coś, tylko jedyna rzecz, proszę się nie straszyć, bo każda zabawka ma swój koszt i kiedy się mówi o takim rodzaju zabawek, które są destynowane przede wszystkim też na jachta, ten cena, od razu uprzedzam, jest około 16 tysięcy euro.
In a summer long dance night, I had a vision, it looked so bright. 100 people holding hands, wish the world could understand. All together sing and pray. So many lands we need to save. With our dance we give our heart to all the people that feel apart. Pachamama Alliance, make it happen while you dance. Change the dream of the modern world you can. Yes, you really can. Pachamama Alliance, make it happen while you dance. While you dance.
Zaraz będzie kod do Wi-Fi, żeby się z nim połączyć, jak chcesz sobie zgrać te filmy. Czekaj, czekaj. Teraz jest na 0, nie? Teraz masz pierwszy bieg, drugi, trzeci, czwarty, piąty.
Aż do siódmej chyba.
No tu na sucho nie chcę puścić więcej niż 60.
No wiadomo.
Ale w wodzie do setki, nie?
31 to jest ta temperatura wewnętrzna i maksymalna prędkość ustalona 2,5 metra.
Tak. Znaczy głębokość.
Głębokość pod wodą.
A tu jak włączysz kamerę? Nie wiem, czy się na lądzie włączy.
Tak. On mode.
Teraz tylko w wodzie się włączy.
Chyba jak jest włączone, tylko pod wodą.
Tylko w wodzie musi być.
Więc jedyna rzecz, będziemy ocenili to, co nagraliśmy wczoraj, wiadomo, nic. Nie byliśmy jeszcze na tę rafę, więc żółwie, taki raritas jeszcze nie ma, ale proszę mi wiedzieć, że będą, bo mamy jeszcze dużo czasu nad sobą. I skuter wodny nas kusi też jaką sprawę. So what is your name?
Travis.
Hey Travis, nice to...
Hey, hey. Nice to meet you, man. Everything we do, like I use like mango, onion,
Mamy mango, mamy cebulka i mamy ten tuńczyk, który oni złapali, złowili tydzień temu.
yeah, capers.
Widzicie foto, bo mamy foto też z niego.
Yeah, so good. So I mix because we've the tradition of Europe in Seychelles. So I mix capers. It's same like the French One, tartar.
Jest taka mieszanka, te tradycje, bo te kolonie były z Francji i z Anglii, więc ten taki z typu tatar z tuńczyka, który serwują też na naszej restauracji, ale ten tuńczyk, proszę mi wierzyć, że ja go widziałem, było właśnie łowiony przez ich własne ręce, więc opa!
So we keep a little bit of the tradition.
Wiadomo, że nie jesteśmy na lądu, jak widać, słychać i czuć, ale jeżeli ktoś myśli, że tutaj w Between zjemy kanapki lub przygotowane rzeczy na mikrofalówce, grubo się myli, bo kuchnia, jak zawsze, ma bardzo, bardzo ważne. So, grandissimo marinata di tonno, tuńczyka.
The green drizzle is just oil of watercress. Please enjoy.
Thank you.
You're welcome. Bon appetit.
Merci. Ciao Tomek, ciao Iza, bellissimi.
Ciao, ciao.
Co wy oglądacie na YouTube czasami? Nie wiemy.
Tomek mi podsyła czasami linki do Motowizjonera. Mhm, dobre.
A później siedzę z nią i oglądam przez ramię. I bardzo was pozdrawiam na tych jednośladach, co to czasem wy mnie wyprzedzacie, czasami ja was. Czarne Porsche, czerwony dach. Pa!
Motowizjoner jest dumny powiedzieć swoich widzów, że jesteśmy partnerem tutaj w Polsce dla Two Wheels for Life. Jedna fundacja charytatywna z Anglii, która współpracuje z MotoGP, więc możecie sobie wyobrazić, że są powyżej jakichkolwiek podejrzewania i które zajmują się właśnie donacją do tych krajów afrykańskich. I dzisiaj my jesteśmy dumni. Zamówiliśmy jako początek jedna t-shirt, która kosztuje 20 funtów i wiemy, że większość tych funtów będą dedykowane, bo jak widzicie na stronach są różne możliwości, żeby robić donacje, nawet od 10-15 możecie kupić wasze t-shirt i będziemy kontynuowali, bo jesteśmy przekonani, że my, motocyklistów, jesteśmy osoby specjalne. W okazji takiej bardzo tragicznej pomagaliśmy ludzi, nawet we Włoszech, używając motocykle i teraz jest taki genialny sposób, żeby pomagać przez takie donacje, nawet 10-15 funtów. Kupcie sobie t-shirt jak my i będziemy kontynuowali na następny odcinek Two Wheels for Life. I będziemy udowodnić, co z tymi pieniędzmi było zrobione.
Dziękuję za wasze uwagi i przede wszystkim za wasze natychmiast sprawdzenia strona internetowa w języku angielsku, niemiecku, hiszpańsku. Donujemy, donujemy, donujemy. Wsparcie dla Afryka. Sponsorem programu Katamaran Between. Sponsorem programu jest Tourism Seychelles. Pirelli Polska. Producent opony Metzeler.
Fajnie. Wczoraj tą drogę oddali. Jeszcze są ślady po tych wszystkich, nie wiem, maszynach, które to porozgarniały te kamienie. A widoki takie. I pasu. Czad. Coś pięknego, naprawdę. Moje ulubione miejsce w Pakistanie. Polecam. Idziemy do tego lodowca cały czas. No i właśnie się droga skończyła. Jesteśmy pierwszymi ludźmi, którzy przejechali tą drogą, bo ona została oddana do użytku wczoraj. No i teraz tak, stoi tutaj taka maszyna i dotąd droga prowadzi, potem już jest koniec. I ci goście, aj! Ci goście robią tą drogę, tych trzech kolesi. Tym oto urządzeniem.
Kontynuujemy nasz rajd po szosie karakorumskiej. Z pasu ruszamy na przełęcz Khunjerab, najwyżej położone miejsce na naszej trasie. To prawie 5 km nad poziomem morza. A ja jestem pełen obaw, czy dam radę, to przecież ogromna wysokość i tlenu tam jak na lekarstwo. Dodatkowo jest tam bardzo zimno, co dla mnie, motocyklisty ciepłolubnego, to nie lada problem. Zostawiam jednak wszystkie obawy za sobą i ruszam przez cudowny Park Narodowy Khunjerab w kierunku Chin. To dla mnie czas próby.
Dotarliśmy do chińskiej granicy. Wyżej w Pakistanie wjechać się nie da. Ja ten nasz rajd potraktowałem bardzo osobiście, choć wjechałem na Khunjerab nie po to, żeby sobie coś udowodnić, ale raczej po to, żeby pokonać swoje osobiste lęki i słabości. Jak bowiem można je pokonać, jeśli nie wychodząc im naprzeciw? Czy tego chcę, czy nie chcę, nie ma innego sposobu. To właśnie zrozumiałem, stojąc na najwyższym przejezdnym przejściu granicznym na świecie. Dolina Naltar, przypominająca trochę Szwajcarię, słynie z kilku przepięknych, kolorowych jezior położonych wysoko w górach. Zanim jednak przyjdzie nam podziwiać te ukryte diamenty, musimy do nich dojechać. Oj, długo będziemy pamiętać ten odcinek drogi. Ostatnie 4 kilometry do miasteczka Naltar jedziemy przez godzinę, a następnego dnia ruszamy do jezior po drodze, która z normalną drogą nie ma nic wspólnego.
Właśnie remontują tu drogę i tak się zastanawiamy, kiedy na nas coś spadnie. Trzymają nas tu już z 10 minut i próbują zrobić przejazd.
Ale to nie ma przyszłości, to musieli wały to porobić. Z tej strony, bo to sypa się wszystko, popatrz, jak oni to oszubali. Wszystko poleci po deszczu.
Uważaj, uważaj!
Jedzie prosto do nas!
You scared?
No, but not good.
Ready, steady, go! Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby zobaczyć trzy jeziora, takie najważniejsze tutaj w tym regionie. One się charakteryzują tym, że się różnią kolorem. Pierwsze jest zielone, drugie jest niebieskie, trzecie jest, zdaje się, czarne. Zobaczymy. No, przyjechaliśmy do pierwszego. Jest pięknie. Zobaczcie zresztą sami, jest pięknie po prostu. Jezioro Feroza, ukryty diamencik. Kolor wody ma po prostu nieziemski.
Pakistan, kraina tysiąca dolin. Jeżdżę na motocyklu po wysokich górach już 5 lat, ale żadne miejsce nie zrobiło na mnie tak wielkiego wrażenia. Obiegowa opinia panująca na temat tego kraju jest bardzo krzywdząca. Rzadko się zdarza spotkać tak miłych, bezinteresownych i uczynnych ludzi. Wkrótce wracam tam na kolejną motocyklową wyprawę i kto wie, może jeszcze nie jeden raz popatrzę sobie na górę Nanga Parbat oświetloną promieniami zachodzącego słońca.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te 5-6 powtórki, nie ma problemu, wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.